Miłość własna jako fundament. Czym naprawdę jest miłość własna? Miłość własna. Te dwa słowa brzmią prosto, ale niosą w sobie ogromną siłę. W świecie, który często zmusza nas do porównywania się, gonienia za perfekcją i spełniania oczekiwań innych, miłość do samego siebie staje się czymś rewolucyjnym. To nie tylko modne hasło czy motywacyjna fraza, to fundament, na którym budujemy wszystko inne relacje, wybory, samopoczucie, życie. Miłość własna to głęboka, autentyczna akceptacja siebie. To decyzja, że jesteś godny miłości i szacunku dokładnie taki, jaki jesteś, bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Nie musisz się zmieniać, by zasłużyć na własne współczucie. Nie musisz niczego osiągać, by być dla siebie ważny. Vex King mówi jasno. Nie możesz naprawdę kochać innych, dopóki nie pokochasz siebie, bo jeśli nie znasz miłości wewnątrz, nie rozpoznasz jej na zewnątrz. To prawda. Często szukamy miłości w oczach innych, próbujemy wypełnić pustkę akceptacją z zewnątrz, ale ta pustka nie znika, dopóki sami nie spojrzymy w lustro z życzliwością. Miłość własna to wybór. Wybór, by każdego dnia dbać o siebie nie tylko poprzez zdrowe jedzenie czy ćwiczenia, ale przede wszystkim poprzez myśli, które kierujemy do siebie. Czy mówisz do siebie z łagodnością, czy raczej z krytyką? Czy jesteś swoim sprzymierzeńcem, czy wrogiem? Wiele osób ma w sobie wewnętrznego krytyka, który stale powtarza: nie jesteś wystarczający, powinieneś być lepszy, powinnaś wyglądać inaczej. Te głosy nie są twoje. To echo przeszłości wychowania, porównań, oczekiwań społecznych. Miłość własna to uświadomienie sobie, że możesz wybrać inny głos, głos czułości, głos uznania, głos prawdy, która mówi: jestem wystarczający już teraz. To nie jest pycha, to nie jest egoizm, to zdrowa relacja ze sobą. Gdy kochasz siebie, nie znaczy to, że uważasz się za lepszego od innych. To znaczy, że nie porównujesz się w ogóle. Przestajesz rywalizować. Przestajesz ścigać się z cudzymi oczekiwaniami. Po prostu jesteś sobą i to wystarcza. Miłość własna objawia się również w tym, co tolerujesz. Kiedy naprawdę siebie kochasz, nie pozwalasz innym, by cię ranili. Uczysz się stawiać granice nie z lęku, lecz z szacunku do siebie. Odsuwasz się od sytuacji, które cię ranią. Nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że jesteś silny. Miłość własna daje ci siłę, by odejść od tego, co nie służy twojemu wzrostowi. To także praktyka codziennych wyborów. Czy robisz coś tylko dlatego, że powinieneś, czy może dlatego, że naprawdę tego pragniesz?
Czy żyjesz zgodnie z własnymi wartościami, czy z tymi, które ktoś ci narzucił? Miłość własna to odwaga, by żyć w zgodzie ze sobą, nawet jeśli nie wszystkim się to podoba. Czasem miłość własna to odpoczynek, gdy jesteś zmęczony. Czasem to wyjście z toksycznej relacji. Innym razem to powiedzenie nie z głęboką pewnością, że twoje tak jest cenne i nie musi być rozdawane wszystkim. To dbanie o swoją energię, to zaufanie do siebie, to szanowanie własnych emocji, nawet tych trudnych. Vex King pisze: twoje wibracje są twoją odpowiedzialnością, a nic nie podnosi twoich wibracji tak jak miłość własna. Gdy wybierasz myśli pełne współczucia, gdy traktujesz siebie z troską, cały świat zaczyna reagować inaczej. Przestajesz przyciągać ból, zaczynasz przyciągać spokój. Miłość do siebie to nie cel, to proces. To droga, którą idziesz codziennie. Czasem z łatwością, czasem z trudem. Ale każdy krok się liczy, każdy moment, w którym wybierasz siebie. To nie znaczy, że nie masz już nic do przepracowania, ale znaczy, że akceptujesz siebie teraz, tu i dziś, jako istotę w drodze pełną światła i możliwości, bo tak właśnie działa prawdziwa miłość. Nie czeka, aż będziesz gotowy, czy tak lepszy. Ona po prostu jest i zaczyna się w tobie. Uzdrawianie siebie przez akceptację. Miłość własna to nie tylko czułe słowa i afirmacje. To przede wszystkim uzdrawianie głębokie, autentyczne, często wymagające odwagi. To spojrzenie w siebie bez filtrów, bez ucieczki, bez udawania. To powiedzenie: widzę swoje rany, widzę swoje niedoskonałości i kocham siebie mimo wszystko, a może nawet dzięki nim. Vex King mówi wprost: nie możesz kochać siebie tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze. Musisz nauczyć się być po swojej stronie również wtedy, gdy wszystko się rozpada. To właśnie w tych momentach, kiedy jesteśmy zagubieni, rozczarowani, smutni, miłość własna ma największe znaczenie. Prawdziwa akceptacja siebie to nie rezygnacja z rozwoju, to nie zaprzeczenie swoim błędom, to zrozumienie, że twoja wartość nie zależy od twoich osiągnięć ani od przeszłości. To akt wewnętrznego pojednania z tym, kim byłeś, z tym, kim jesteś i z tym, kim możesz się stać. Wielu z nas nosi w sobie wstyd, który nie należy do nas. Kiedyś ktoś powiedział, że nie jesteśmy dość dobrzy, że jesteśmy zbyt wrażliwi, zbyt leniwi, zbyt inni. I uwierzyliśmy. Ale prawda jest taka, że twoja wartość jest niezależna od cudzych opinii. Masz prawo być sobą pełnym emocji, potrzeb, historii. Uzdrawianie zaczyna się od przyjęcia tej prawdy, od powiedzenia: już nie chcę dłużej karać się za to, że jestem człowiekiem.
Już nie chcę żyć w ciągłym napięciu, spełniając cudze oczekiwania. Już nie chcę się zadręczać za błędy, które popełniłem, gdy nie wiedziałem lepiej. Teraz wybieram łagodność, wybieram empatię dla siebie. Vex często przypomina, że nasza relacja z samym sobą jest najważniejszą relacją w całym życiu. I ma rację. Bo jeśli w twoim wnętrzu panuje chaos, nie znajdziesz pokoju nawet w najspokojniejszym miejscu. Jeśli w sobie widzisz wroga, nawet największa miłość z zewnątrz nie da ci poczucia bezpieczeństwa. Dlatego uzdrawianie poprzez akceptację jest tak transformujące. To nie szybki proces. Czasem to miesiące, a nawet lata pracy. Ale warto, bo z każdym aktem miłości do siebie twoje serce się otwiera. A gdy serce się otwiera, wszystko staje się możliwe. Czasem wystarczy mały gest, spojrzeć w lustro i uśmiechnąć się z czułością. Przestać siebie obwiniać za dzień, który nie poszedł idealnie. Powiedzieć do siebie: jestem człowiekiem, mam prawo do błędów, mam prawo do odpoczynku, mam prawo do bycia sobą. Miłość własna w praktyce to także odpuszczanie tego, co cię ciąży. To przebaczenie sobie i innym. To danie sobie przestrzeni na smutek, na złość, na wątpliwości. Nie musisz być silny cały czas. Nie musisz mieć odpowiedzi na każde pytanie. Wystarczy, że jesteś i że jesteś dla siebie. Uzdrawiająca moc miłości własnej polega na tym, że zaczynasz żyć z poziomu pełni, a nie braku. Już nie musisz zdobywać czyjejś aprobaty, by czuć się wartościowy. Już nie musisz być perfekcyjny, by zasłużyć na dobre życie. Już nie musisz udawać. Po prostu jesteś i to jest wystarczające. Miłość własna to także powrót do siebie po każdej burzy. To wewnętrzne ramiona, do których możesz wracać. To głos, który mówi: jeszcze raz, jeszcze jedna szansa, jeszcze jedna próba. I za każdym razem ten głos jest łagodniejszy i silniejszy, bo im częściej wybierasz siebie, tym łatwiej ci ufać światu, innym ludziom, ale przede wszystkim sobie. Codzienna praktyka miłości własnej. Miłość własna to nie jednorazowy akt, ale decyzja podejmowana codziennie. To sposób, w jaki się do siebie zwracasz, jak reagujesz na swoje emocje, jak odpowiadasz sobie, gdy popełnisz błąd. Nie chodzi o spektakularne gesty, chodzi o drobne wybory, które powtarzane każdego dnia stają się nawykiem dbania o siebie. Vex King podkreśla, że energia, jaką kierujemy do siebie, wpływa na wszystko, co przyciągamy. Jeśli traktujesz siebie z czułością, zaczynasz podnosić swoje wibracje. A kiedy twoje wibracje są wysokie, świat reaguje inaczej. Ludzie cię inaczej odbierają, inaczej reagujesz na trudności, Zaczynasz żyć z większym spokojem i poczuciem bezpieczeństwa. Jednym z najprostszych sposobów praktykowania miłości własnej jest obserwacja swojego wewnętrznego dialogu. Co mówisz do siebie, gdy coś ci się nie udaje? Czy jesteś dla siebie surowym sędzią, czy wspierającym przyjacielem? Zamień zdania typu zawsze coś psuję na uczę się każdego dnia. Zamiast jestem beznadziejny, jestem w procesie i robię co mogę. Te zmiany mają ogromną moc. Drugim krokiem jest uważność. Zatrzymaj się na chwilę w ciągu dnia i zapytaj, czego teraz potrzebuję. Może to będzie chwila ciszy, może kubek herbaty, może głęboki oddech, może odpoczynek, może rozmowa, może płacz. Miłość własna to pozwolenie sobie na bycie człowiekiem z całą paletą potrzeb i emocji. Codzienna praktyka miłości własnej może przyjąć różne formy. Pisanie dziennika z pytaniami, za co dziś jestem sobie wdzięczny? Co dziś zrobiłem, co mnie przybliża do mojego dobra? Powtarzanie afirmacji na przykład zasługuję na miłość, jestem ważny, akceptuję siebie w pełni. Medytacja nawet 5 minut dziennie, by pobyć ze sobą w ciszy. Spacer bez telefonu, w kontakcie z naturą i własnym ciałem. Rezygnacja z rzeczy i ludzi, którzy regularnie zaniżają twoją energię. To również uznanie swoich granic i ich komunikowanie. Jeśli czujesz, że coś cię wyczerpuje, masz prawo powiedzieć nie. Masz prawo zrezygnować z rozmowy, z planów, z relacji, które ci nie służą. Masz prawo wybrać siebie, nawet jeśli to komuś się nie spodoba. W świecie, który gloryfikuje poświęcenie, stawianie siebie na pierwszym miejscu może wydawać się egoistyczne, ale to największy akt odwagi i odpowiedzialności, bo tylko będąc w pełni obecnym dla siebie, możesz prawdziwie być dla innych. Miłość własna to także celebrowanie siebie. Świętuj małe kroki, małe zwycięstwa. Nie czekaj, aż wydarzy się coś wielkiego, by poczuć dumę. Dziś wstałeś mimo zmęczenia? Brawo. Dziś zareagowałeś spokojnie, choć mogłeś wybuchnąć? Brawo. Dziś powiedziałeś sobie coś miłego? To ogromny sukces. Ważne jest również, by otaczać się przestrzenią, która cię wspiera. Twórz wokół siebie środowisko wysokiej wibracji poprzez muzykę, książki, ludzi, zapachy, kolory. Wszystko, czym się otaczasz, wpływa na twoją energię. Wybieraj mądrze. Wex pisze, im bardziej siebie kochasz, tym mniej dramatów przyciągasz. Dlaczego? Bo przestajesz tolerować chaos. Przestajesz się zgadzać na to, co ci nie służy. Twoja energia mówi za ciebie, a świat to słyszy. Miłość własna to podróż, nie zawsze łatwa, Ale z każdym krokiem robi się lżej, spokojniej, prawdziwiej, bo nagle okazuje się, że już nie musisz walczyć o akceptację, już nie musisz udowadniać swojej wartości, już nie musisz być kimś innym, możesz być sobą. I to wystarcza.